No to jest sytuacja zupełnie, wydawałoby się, abstrakcyjna, ale to jest życie. Natomiast no to, że Krzysztof ląduje w więzieniu, w życiu się nie spodziewałem. Ja przypomnę takie, taką anegdotkę z życia Krzysia. Krzysia mający lat chyba z siedemnaście osiemnaście, kręci się po Warszawie, po ulicy chyba Pankiewicza w centrum. I się kręci koło gogo. Jest po prostu ciekawy, co tam się dzieje w środku. Raz, drugi, trzeci przechodzi, wchodzi facet znany w środowiskach warszawskich, że tak powiem, półświadka i mówi: Krzysiu, co ty tutaj się kręcisz? A, bo ja tak patrzę, co tam chciałem wiedzieć. Krzysiek, my cię obserwujemy, cię znamy, ty masz szansę być dużym sportowcem, spieprzaj stąd, nie kręć się w życiu nocnym Warszawy, bo źle skończysz, tak. Został wyrzucony. Następnego dnia ten dżentelmen do mnie wykonał telefon. Zapytał się, czy ja jestem jego menadżerem Krzyśka, żebym wiedział, że on się kręci, oni go wyrzucili, bo go śledzą, dopingują, lubią Krzysia jako młodego chłopaka, ma być sportowcem, a nie zostać bandziorem. I Krzysiek całe życie wszystkich tych bandziorów warszawskich znał, lepszych, gorszych, znanych medialnie, nieznanych. Nigdy się w życiu w nic nie wplątał. I że wyląduje w zakładzie karnym poprzez to, że jeździł samochodem bez, bez zezwolenia, że tak powiem, ustawodawcy, w życiu mi to do głowy nie przyszło. No ale takie jest życie, no. Trzeba się było z tym liczyć, takie są przepisy, przepisy powszechnie obowiązujące, wszyscy je znamy. I w przypadku Krzysia ma wyjątkowy pech. Ale w życiu miał też w innych sytuacjach wiele szczęścia, więc to może się gdzieś, może się to gdzieś, gdzieś wyrównuje. Krzysztof przeżył te pierwsze tygodnie jakoś dosyć spokojnie. Natomiast wiem, że no wczoraj była akurat decyzja sądu penitencjarnego o tym, żeby nie zamienić części kary z przebywania w zakładzie karnym na karę w systemie dozoru elektronicznego. No wiem, że przeżył to mocno, bo podobnie jak ja liczyliśmy na to, że wszystkie, wszystkie dokładnie przesłanki, wydaje się, mnie nie jestem sędzią, ale wydawało mi się, że są spełnione ku temu, żeby ta kara się dalej odbywała, bo to nie jest darowanie kary, to jest w dalszym ciągu ograniczenie i to bardzo daleko idące wolności, ale w systemie dozoru elektronicznego, czyli żeby Krzysztof na przykład miał obowiązek siedzieć w miejscu zamieszkania, w miejscu wskazanym, określonym, ustalonym z sądem przez, nie wiem, dwadzieścia jeden godzin na dobę, a na przykład na trzy godziny mógł wyjść z domu, pojechać na trening, tak? I, i wydaje mi się, że wszystkie funkcje kary zostały spełnione, bo, bo Krzysiek dostał w przysłowie cztery litery potężnie już. Wydaje się, że albo wyciągnął wnioski, ale kolejny miesiąc odsiadki czy dwa, to raczej nic nie zmieni. Mam wrażenie, jestem ostatni ku ocenianiu składu sędziowskiego, że jednak tutaj być może nazwisko medialne Krzysia w tej akurat aspekcie nie pomogło. Tak? Krzysztof, ma już dobrze pamiętam, wyrok do końca jakoś kwietnia, natomiast cały czas liczymy, że jednak w zakładzie karnym wydaje się, a przy, po, po, przypominam, że nie jesteśmy sędziami, nie oceniamy wyroku, ale wydaje się, że pewnie jakby trochę mniej, krótszy, krótszą część spełnił tej kary w zakładzie karnym, a choćby mógł na przykład trenować, to dla wszystkich i dla jego rodziny, i dla jego dzieci, i dla polskiego sportu, i, i byłoby chyba lepiej, no ale tak jak mówię, no to trzeba szanować wyroki sądu, i, a taki w tej chwili jest.
Myślę, że Krzysztof Włodarczyk absolutnie zapisał się trwale złotymi zgłoskami w historii polskiego boksu, szeroko rozumianego i zawodowego amatorskiego. Jego nazwisko absolutnie będzie wymieniane przez następne pokolenia jako takich wspaniałych nazwisk z zaszłości, jak nie wiem, Leszka Drogosza, Jurka Kuleja, czy, czy mistrzów boksu zawodowego jak Darka Michalczewskiego, czy Tomasza Adamka. Natomiast ja przyznam szczerze, mam takie poczucie troszkę niedosytu. Jestem przekonany, żeby kilka lat, które gdzieś zmarnowało się przez jego perturbacje w życiu rodzinnym, są zawodnicy, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, którzy mają wiele partnerek, wiele dzieci i im to w ogóle przeszkadza w karierze. Krzysztof Włodarczyk był jednak człowiekiem na tyle wrażliwym, że był w tych swoich latach, że nie potrafił się skoncentrować w głowie. Nie chodzi o mięśnie, o, o technikę bokserską, ale o zbudowanie jakiegoś kręgosłupu takiego na walkę, taki, takiego mistrzowskiego kręgosłupu, a na tym poziomie to właśnie to jest najważniejsze. I były walki, koło których w ogóle przeszedł, których nie podjął. Walka z Cunninghamem, walka z Palaciosem, walka z Drozdem. I, i ja, ja mam poczucie, że mo- mogło być dużo lepiej. Natomiast nikt nie jest doskonały. Krzysztof miał te swoje słabości, był bardzo kochliwy, bardzo zwracał uwagę na płeć piękną. Nie pierwszy i nie ostatni. Natomiast moim zdaniem przez te, przez tą sytuację ta jego kariera nie jest do końca spełniona. Już dzisiaj mało kto pamięta, Krzysztof dwudziestoletni, lecimy na Sardynię, walczy z Włochem Vincenzo Rosito. Polskie gazety piszą, Andrzej Wasilewski sprzedał najlepszego polskiego juniora, nie ma żadnych szans dla paru marnych tysięcy marek niemieckich jeszcze i tak dalej. Rosito był szóstym zawodnikiem świata w kategorii ciężkiej, co ciekawe, W B C. Lecimy na pewne, pełne po, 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 pożarcie, tak wszyscy myśleli. A ja tu muszę przyznać, że Przemek Saleta był człowiekiem, pięściarzem, ekspertem, moim wczesnym przyjacielem, który powiedział: Andrzej, przyszła propozycja, Krzysiek jest dużo mocniejszy niż wszyscy myślą. Mówi: Andrzej, przemyśl to trzy razy, ja jestem na tym, żeby jechać. Ja posłuchałem Przemka Saleta. Bardzo mi było przykro, jak czytałem, zresztą część nie, nieżyjących dziennikarzy, paskudne artykuły w gazetach, gdzie zmiana nazwiska była wymiana, żebyśmy sprzedali Krzysztofa za te grosze. A Krzysztof pojechał i zrobił to, co miał zrobić. No. To, co, to był pierwszy raz, kiedy pokazał, jaki ma w sobie potencjał i że trzeba się będzie z nim naprawdę przez lata w kategorii wagowej, której boksuje, liczyć. A potem takie wyjazdy mieliśmy jeszcze dwa. Wyjazd do, do Australii, walka z Danny Greenem. Byłem dwukrotnym mistrzem świata w dwóch kategoriach wagowych pięściarzem. No i oczywiście wspaniała walka z mistrzem olimpijskim, wcześniej niepokonanym na zawodowych ringach Rakimem Czakijewem w Moskwie. To wszystkie te trzy wyjazdy to moim zdaniem absolutnie historyczne wyjazdy dla polskiego boksu. Z całą pewnością z tych bardzo kolorowego i bogatego życia Krzysia Włodarczyka, no najtrudniejszy był moment i największym takim szokiem no była ta mniej czy bardziej poważna, ale jednak próba samobójcza.
Bo ja po pierwsze w to nie wierzyłem. Mało kto wie, że podczas momentu, kiedy Krzysztof te pastylki połykał, rozmawiałem ze mną przez telefon. Ja byłem wtedy gdzieś za granicą, na telefonie i byłem przekonany, że głupoty opowiada. Byłem przekonany, że, że to się nie dzieje naprawdę. Natomiast no tak czy inaczej, na wszelki wypadek dzwoniliśmy po wszystkich zawodnikach. No to był, to był moment wstrząsający, bo, bo pierwszy raz miałem do czynienia z, z taką sytuacją. Krzysztof zawsze był, jest dla mnie osobą mi absolutnie bliską i, no i był to moment rzeczywiście no, taki, jakby człowiek dostał przysłowiową pałą w głowę. Krzysztofa Włodarczyka sytuacja bokserska jest dzisiaj specyficzna, bo jego pozycja w boksie światowym jest dużo mocniejsza niż większość Polaków sądzi. Jego dotychczasowe osiągnięcia są naprawdę bardzo doceniane. Stąd też bez żadnego problemu, praktycznie bez aktywności został uznany obowiązkowym challengerem do walki o Mistrzostwo Europy. Stąd też jest na granicy praktycznie bycia uznanym challengerem w walce o Mistrzostwo Świata I B F po raz kolejny. Yy, można powiedzieć za jego dorobek dotychczasowy, za jego wcześniejsze sukcesy, które bardzo są wysoko oceniane. Poziom mistrza Europy, kojarzę sylwetkę aktualnego mistrza Europy, moim zdaniem jest absolutnie w dalszym ciągu w zasięgu Krzysztofa, który ma czterdzieści lat. Przypomnę, że ponad dwadzieścia lat jest zawodowcem, dwadzieścia, o Jezu, dwadzieścia trzy lata. Chyba najdłuższy, najdłużej, najbardziej aktywny polski zawodowiec. Stoczył ponad, ja już nawet dzisiaj nie pamiętam rekordu Krzysztofa Włodarczyka. Kiedyś się ekscytowałem każdą cyferką, to już dzisiaj nie ma znaczenia, no ale pod siedemdziesiąt walk zawodowych, czyli bardzo dużo. Yy, organizm jest mocno zmęczony, ale Krzysztof w swojej karierze ma taki sposób boksowania, że niewiele ciosów przyjmował. I no jeszcze byśmy bardzo chcieli, żeby Krzysztof jakieś cenne zwycięstwo przed zamknięciem, przed zakończeniem kariery, przed powieszeniem rękawic na kołku miał.